Da się zwykłych dębowych schodów?
<laughs> Nie wiem, czemu to wygląda jak kutas.
A czemu zrobił ktoś jak ten?
Jezus Maria.
<laughs> To,
Okej. Okej, nie mam pytań. No.
to zaczynamy.
Skończyłeś? Skończyłeś? Siadamy na tym, czy coś?
Czekaj, o to takie fajne rogi, rogi ma.
Na, c,
Psst! Zonda, psst! To co ty robisz?
psz. Co za ludzie. Nie wiem.
Dobra, było dobrze.
Eee.
To ma być fotel, a nie zonda.
Dobra, ja idę po picie sobie. Zaraz będę. Gdzie wy jesteście?
Chwila.
Ja już jestem. Mam piciu, piciu.
Ty co chciałeś zrobić tak, tak? A to powinno być jeszcze tak. A, czekaj, a to... Nie, dobra, dobra, nie wiem. Jak to jest to fajnie... <laughs> Dobra, tam nie.
Ale dawny.
Czekaj. Jeszcze o, o pochodnie, po, pochodnie.
Te kaktusy tam były, czy je postawiliście?
Nie, łeb, łeb, łeb jakiś. I głowę Steve'a.
Ej, hehe, jaką...
Ej. <laughs> No.
Cześć. Ja Jezu.
<laughs> Czekaj, czekaj, o i trochę tutaj. Wielki napis u góry też jak zonda.
Ej, nie, poczekaj, bo za mały trochę wyszedł.
Zostaw. Zostaw, zostaw. I chodźmy. A głowę Steve'a żeś usunął, no. A głowę Steve'a żeś usunął, no.
Jakby co, to nie ja to robiłem.
Ej, czemu tu usuwasz?
Bo już w jednej serii budowałem kutasy.
<laughs> Wiem, oglądałem to.
<laughs>
Czekaj. Dobra.
Gotowi?
Trzy. <clears throat> Trzy. Cztery. Cześć, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Survival Multiplayer. Jest ze mną Chudy.
Cześć, witajcie.
No i nie ma z nami Zondy, jakoś tak. Nie wiem czemu.
Wyszło. Nie. O.
Bo...
Jest.
Co ty, co ty tam robiłeś?
Hejo! E, latać się uczyłem.
O.
<laughs> Dobra.
Czyli, że? Umiesz latać?
Yy, my cię nie uczyliśmy.
Nauczyłeś się. Mądry chłopiec uczy się sam.
No właśnie.
Dokładnie.
Dobra, idziemy dzisiaj gdzie? Mów.
Em, to jest tak, w dzisiejszym odcinku e, na pewno pójdziemy do Netheru. E, I... <clears throat>
Wcześniej zrobiłem sobie żelazny ekwipunek.
Tak.
No.
Wiecie, że ja też mam kreatywa?
Jak? Co za debile? Raz jeszcze? Nie, dobra.
Tak.
To się wytnie.
Mhm.
Grajcie.
Ale jak...
Ja to zrobię, spoko.
Ej, dobra, to musimy puścić w tym samym mo- momencie.
No, trzy, cztery. To puść.
Już puściłem e, żelazny set.
Mhm.
Co, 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 co?
Eee, żelazo mamy e, u góry. W naszym domku.
Okej, ja mam tutaj.
Dobra, e, masz przy sobie?
Znaczy nie, nie przetopione.
Aha. Dobra.
Co tutaj jest?
Jestem trochę głodny.
Co wy tu kombinowaliście?
Co?
No tu w tej jaskini dziwnej. A, to jest ten magazyn nasz niby, tak?
Ja nic nie robiłem. A, wiem, o co chodzi. Yy, Zonda przede mną uciekał.
Aha.
Trzeba znaleźć skarb mojego rodu.
Jakaś przodu. Tak, pewnie trzy kości.
<laughs>
Czaszka.
Dokładnie. Ej, dobra, ej, bez...
Pim, pam.
Niesamowite bogactwo.
Bogactwo, powiadasz, bogactwo.
Dobra, ej, ja wezmę trzy staki bruku i trzy staki dębowego e, dre, desek, dre, dębowych desek. E, I ak akacjowe deski. Skąd ja to mam?
Nie wiem, i zbudujemy tam dom. Tak.
Dobra, e, tak, e, i najpierw e, zrobisz ten? E, kurde, nigdy nie mogę zapamiętać, jak to się nazywa.
Nie wiem.
E, e, <laughs> kurde.
Aha.
Dobra, weź wodę z lawą. <laughs> Tak, nie mogę zapamiętać.
A, obsydian! Okej, nie mam wody, nie mam lawy. Fajnie, nie?
Yy, czekaj, my tutaj, yy, na dole jest yy, woda, a u mnie jest lawa. Zrzucę ci na dół. Dobra?
Mhm.
Łapaj.
A nie, nie musimy zrobić jakiegoś nieskończonego źródełka lawy? Wody?
Przecież mamy całe morze. Cały Nil.
A sta starczy lawy? Pe pewny jesteś?
Eee, no to no, no nie jestem pewny.
Yy, gdzie wylać? Ja się boję. Jeśli się nie uda, to nie moja wina.
Ja mam pomysł.
Ty, zonda, chcesz wylewać? Chodź tu. Pokiwaj głową, czy chcesz wylewać.
Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Masz.
Chwila. Chwila. Patrzcie. Jakie wynalazki.
A.
Chwila.
Wiesz, o co, wiesz, wiesz o co mi chodzi?
Mhm.
No ale, no...
<laughs> Czekaj.
Miałeś poczek... Kurna, dobra. Teraz może się wyleje jako tako. Ehm, no i przepraszam, trochę ci zniszczyłem.
Łe, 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 łe. To wodę, to wodę na lawę trzeba yy, wylać.
To się robi kamień! Ale to popsuliście.
Co za...
Ma, bierz szybko do wiaderka, zbieraj co ma zostało, nie. Zebrałeś? A, dobra. To odwrotnie. Zrób się...
A ze...
A to...
zebrał?
No, zebrał.
Dobra.
Ej, zróbcie taką platformę fajną. Weź jeszcze raz to zrób. Wylej. Fajnie tu jest. Albo dobra, możemy tak kobla tworzyć. O, generator kobla możemy zrobić. To się może przydać kiedyś.
Ej, czemu wylałeś znowu? A co wy robicie?
Nie wiem, bawimy się. Dobra, starczy tego. Chodźcie to.
No, dobra, e, rób ten. Masz wiaderko?
O nie. Mam butelkę, butelka wody gdzieś.
Dobra, ja w ogóle robię ten.
Czemu mam różową wełnę przy sobie znowu? No, ciągle jakieś dziwne rzeczy znajduję.
Umiem mówić.
Po, po waszych dziwnych tworach.
<laughs>
O matko. Dobra.
E, dobra, robię sobie żelazne ek, eku.
Głodny jestem, o. W ogóle.
E, mamy jeszcze trzydzieści osiem żelaza.
Ej, jedzenie trzeba zabrać do, jedzenie trzeba zabrać do netheru, nie? Nie podpalaj mnie!
No. Co za... Itemy!
Haha.
Jejku!
Czemu moje łóżko zostało usunięte lub zablokowane? Co zrobiliście z moim łóżkiem?
Usunąłem wszystkie łóżka przed... No co za... Co za piroman głupi!
Co za ludzie!
Zabiję go!
Nie mogę, no.
Chodź tu!
Idę. Na, na szczęście daleko nie mieszkamy.
Zabijemy go. Podnieś to.
Trzeba go zamknąć w klatce.
Podnieś to! Nie podniesie tego. Ja mu z... teraz... No i wszystkie moje drze... Kurwa, co za debil. Zgaś to, bo się drzewa palą. Co za człowiek.
Będzie węgiel.
Kurde no.
Czy to w tym?
Piroman.
A nie, węgiel z drzew się robił w... Jak to się nazywał? Don't Starve. A tutaj chyba nie.
Co za lama. No. Będzie mnie wkurzał.
Znowu nie mam skina.
Ja sobie zbuduję swój dom.
Zabijemy cię, Zonda. Jesteś od dzisiaj naszym przeciwnikiem.
No, mamy wroga! O, dobre, mamy wroga. Ale chodźmy do Netheru najpierw.
No właśnie.
Dobra, dobra. O.
No i dobra.
Też idziesz do... Zbierzemy go do netheru?
No dobra, będzie śmiesznie.
I czemu wszystko się pali? Gdzie wy jesteście? O, ej, daj mi zbroję żelazną. Daj mi mój ekwipunek w ogóle.
E, to jest tak, łapaj miecz żelazny.
A, to był mój, nie? Chyba.
To nie był twój, teraz zrobiłem.
A ja jeden sobie robiłem. Gdzie on jest?
Masz. Tak?
No.
No to spłonął.
Aha.
Czy ty nie widzisz tego, co Zonda zrobił?
A diamenty spłonęły?
Nie, akurat mam.
Okej. A złoto?
Ty! On może... On nas teraz okrada pewnie.
Tak.
Zonda, sojusz?
Podsuwasz mu pomysły teraz. Gadając to głośno.
Wiem.
Cicho. Cicho, cicho, cicho.
Teraz będę bronił naszego pomieszczenia. Dobra, wszystko jest. Tylko daj mi jedzenie, bo ja jestem głodny.
Ja nie mam, no. W moim ekwipunku było.
He, może zawrzyjmy jakiś sojusz taki, żeby naprawdę nie było jakichś samobójstw i w ogóle, i w ogóle.
Dobra, to może.
E, samobójstw to nawet to tam, ale e, Zonda musi się uspokoić i musimy go nauczyć, Zabi- jak nie zabijać nas.
Mhm.
Gdzie jest Zonda?
Tylko miałeś szkolić, nie wiem.
Zonda? Ej, serio, gdzie on jest?
Nie wiem.
Zonda, powiedz coś.
Znowu się robi noc.
Coś.
No to chodź do łóżek.
Mm, idę.
Mamy dwa, nie wiem czemu, no dobra.
Ja mam trzecie.
No to spoko. Ym, ja już mam całe...
I tak, osiem minut nam zajęło zebranie się do wy wyprawy do Netheru i jeszcze nawet obsydianu nie mamy. Ha.
Zonda, sojusz, chodź do naszego pomieszczenia. Zonda. Zonda, nie, chce, nie chcemy cię za wroga. Zonda.
I.
Zonda.
Uciekł. Ta nie będziemy mogli przez niego spać. Obraził się.
Jezu.
Dobra, e, chodź te. O, załatwmy tą... Brrr, czekaj, ja... Tam ostatnio...
Dobra, wiesz co, masz, e, zrobię ci mm, całe, e, całe, cały ekwipunek żelazny. Chyba zon-, Zonda chyba nie chce.
Spoko, tam jest lawa. Wiesz? Tam jest lawa.
Ja mam. Ja mam lawę.
Tam jest lawa. Wylaz na wodę.
No, możesz.
Tylko nie mam, nie mam wody. Chyba.
Ja mam lawę jak coś w wiaderku.
Daj mi wiadro wody lepiej, a nie. Zrób wiadro.
Po co się... Eee, dobra.
Rajd przez creepery, biegnij.
Ja już miejsca nie mam. Kurde. Trzeba od-, poodkładać parę rzeczy.
Nie.
A ja chciałem iść już na spokojną wyprawę, ale nie, bo po co?
No nie wiem.
Eee, Zonda, chodź, chodź.
Ej.
Nie obrażaj się.
Yy.
Zonda.
To się je.
O. Zjadłem butelkę wody.
Ej, chcesz ten ekwipunek?
Zombie. Tak, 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 tak.
To chodź. Bo ja tu muszę...
Spaliłem zombiego.
Mieliśmy iść dzisiaj do Netheru.
I zaraz pójdziemy.
Ale bez zondy.
No najpierw musimy...
W tym czasie on może nas okraść, może nam wszystko zrobić, może nam spalić dom, może wszystko.
A nie ma, nie ma skrzyń, które można przenosić?
Widzę go. Widzę go.
Gdzie go widzisz?
Stój tu. Stój tu. Kurna. Walone drzwi. Po coś ty robił te drzwi?
Co, zamknął cię w środku?
Zabiłem go.
Okej. Ej, bo on płacze.
Zonda Rozejm. O to ty, <laughs> sorry.
Ty.
Pomyliłem cię. Cicho, bo ja tu już żarcia nie mam.
Ja też.
Mam dziesięć, mam dziesięć bewsztyków. Chcesz?
To my umrzemy, dawaj.
Mam jajko.
Mm.
Chcesz?
Też mam jajko.
Bewsztyka?
Daj, rzuć jednego.
Masz, masz nawet dwa.
Dobra, dzięki.
E, skrzynię trzeba dorobić. E, mamy tu crafting, mamy crafting.
Mm.
Zonda, chodź do nas.
Głowa zondy. Dobra.
Zonda, Rozejm.
Co tu jest w ogóle?
Zabiję.
A i tym... Nie zabijemy cię, obiecuję.
Ale te, te, te z łukami.
Aha. E, gdzie ty jesteś, chudy? Chudy, wracaj.
Przed... na zewnątrz.
Wracaj tu.
Po co?
Masz jajkiem.
Wracaj.
Czy po co?
Wyrzuciłem cały, całe e, żelazne, żele, żelazny ekwipunek. Trzymaj.
Okej, dziękuję. Oj, wiadro, dzięki.
No, chciałeś, tak?
Tak, to idę po wodę. No matko, pół odcinka już, a my...
Ja od, odkładam moje niepotrzebne.
No może chociaż uda nam się wejść do tego netheru.
Nie.
Dobra. Zonda, Rozejm.
Dobra, chodźmy spać w ogóle, bo ten, ja nie chcę nocy.
Zonda. A jak pójdziemy spać, jak Zonda tu nie przyjdzie?
Jak on jest tam w środku. Chyba.
Tak?
Jak ja się z nim mijałem, jak wychodziłem.
Widzę go.
No i w ogóle kto posadził tutaj drzewa?
Zonda, Rozejm, pokiwaj główką. Zonda. Zonda, debilu jeden, bo cię pobiję. Zonda. Zonda.
Ups.
Chcesz rozejmu bijąc mnie?
Chcę rozejmu, ale nie uderzę cię. Połóż się, jeżeli chcesz rozejmu.
Ajajaj.
Dlaczemu mamy potrójne łóżko?
Bo to jest gejowskie łóżko.
Bo cię ko- bo cię kocham.
Dobrze. Możesz? Dobrze, on chce rozejm.
Tak?
Ja też chcę mieć oddzielnie łóżko, co...
Subcio. Nie ja postawiłem potrójne, ej.
Ja pod... Bo ja postawiłem podwójne, no miało być całe dla mnie. Ale dobra, chodź spać.
Czekaj, bo popsułem wejście.
Chodź.
Puszczaj się!
Chodź tu.
Już, nie, chwila, bo ten. Wylałem wodę przed wejściem, nie? Ty.
Dawaj.
Okej, nareszcie śpimy. Yes! Noc.
Dobra, yy, Zonda chce... Nie, nie wiem, czy ci dać to. Masz. Zonda. To musisz wyczerpać. W netherze. Dam ci, masz trochę bewsztyków. Ehm, żelazny kilof się przyda.
Chodźmy do tej lawy.
Ja mam lawę jak coś.
A, nie potrzeba mi lawa, potrzeba mi woda. Znaczy, no, wodę mam, chodźmy do lawy.
Ej, po co wam był kamień zwykły?
Jaki zwykły?
Zwykły kamień.
Stone?
Yy...
Przetopiony?
No.
Żeby zrobić te mm, przyciski.
Aha, dobra. Yy, to chodźmy.
Co to było?
No właśnie się zastanawiam. Zonda wydaje nie, nie, niespodziewany głos.
Ej, jak wylałem wodę na lawę, to to samo się stało, wiecie?
Eee, że...
Bo ty nie umiesz.
Ty nie umiesz, to chodź tu.
Weź. Zonda, ufam ci. Ostatni raz w życiu ci zaufam.
Musisz, musisz znaleźć jeziorko z lawą i musisz e, tam wylać wodę.
Chcecie jeziorko? Proszę bardzo.
Za małe będzie.
Jest. Ja mam.
Tam jest e, naprzeciwko naszego domu.
Tak?
O, umiesz mówić, to teraz mów normalnie w odcinkach, a nie. Dobra, nie, a tak serio, chodź.
Okej, chodźmy.
Nauczyliście, nauczyliście mnie.
No, dokładnie.
Chodźmy. Ej, tutaj jest lawa. Jeziorko, o, tam jest wodospad.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Tak.
Tamto ten. Nie działa tamto.
Naprzeciw. Naprzeciw domu.
Uuu.
A, bo tak, bo wy kiedyś mówiliście, że znaleźliście jakąś lawę, nie?
No, to było chyba w pierwszym odcinku jeszcze.
No. Co tam?
E, tutaj jest. To, tu gdzie Zonda patrzy.
O.
Wylewaj.
Jest obsydian! Sukces!
<laughs>
Bl, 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 bl.
Wbijamy jak swat.
Już wbiłem. Weźcie, zbierzcie tą wodę ktoś.
E, ja mam lawę.
Okej, kopcie ten obsydian. To diamentowym chyba trzeba, wiecie?
O.
Trzeba diamentowy.
Nie wiem.
Tak.
Zonda, trzeba diamentowy?
Tak.
No.
Ja pierdzielę, co z... Czemu nikt mnie nie uprzedzi?
To się kub kopie chyba dziesięć sekund jeden klocek.
Dobra.
A potrzebujesz co najmniej dziesięciu klocków, żeby zbudować portal.
Okej.
Ty, dobro masz wymowę jak na jask- murzyna z jaskini.
Nie ruszaj się.
Ja tu byłem pierwsiejszy niż ty.
Jak zatrzymać strzałę?
Jak za...
Nie da się.
Wiedźmini tylko to potrafią.
Odłóż kość. Się ustrzelę. A, strzeliłem obok! Chciałem obok! Zostaw mnie.
Miał być rozejm.
Masz ozdobę w tyłku. W ogóle to dostałeś od przodu w rękę, ale masz strzałę w dupie. Ej, znowu kurde, chcę wystrzelić.
No nie w ciebie!
Dobra. Ej, mam diamentowy kilof.
No. Zbiera się strzały? O, strzały.
Daj, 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 daj.
Która jest minuta w ogóle? Ej, ile już nagrywam odcinek?
Yy, szesnaście minut.
To może zróbmy ten głupi portal.
Pauzę, pauzę.
Wejdźmy tam. Dobra, już. Trzy, cztery.
No, pauza.
Co?
No i wtedy, i wtedy, no, wykopiemy na tej pauzie ten obsydian i
Zro... Okej, więc pauza i teraz kopiemy obsydian.
da, daj mi ten kilof, to wykopę.
Ja tu...
Na, na bardzo dalekiej odległości.
Karabin?
No pokazać ci.
Wiem chyba, o co ci chodzi. Ja już mam dziesięć.
Ty jesteś ruda.
Dobra, dziesięć wystarczy, okej.
Dobra, y, odpoczywujemy na trzy, cztery.
Co ty tu robisz?
Chwilę, nie no.
Chwilę.
O.
Już mnie wkurwił ten zjeb.
A macie zapalniczkę?
No.
No to jak?
Serio? Z czego się robi zapalniczkę? Podpalimy to inaczej.
Musisz mieć, musisz mieć flinta i ten.
Ej, mieliśmy flint.
Ja mam...
I żelazo.
A nie, nie mieliśmy flinta.
Da, daj mi ten obsydian, spróbuję ten głupi portal.
Ej, dobra, na trzy, cztery odpauzowujemy.
Dobra, no, mów.
Słyszysz?
No, mów.
Trzy. Czekaj.
Super.
Trzy, cztery. Cześć, witam ponownie.
Okej, jesteśmy z powrotem.
E, za ten czas wykopałem, wykopałem dziesięć obsydianu i osiem rud żelaza.
Obsydian
Ehm, to tak, e, Zonda, gdzie ty jesteś? Masz, trzymaj. Powierzam ci dziesięć obsydianu, nie zmarnuj tego. Wierzę w ciebie. I trzeba mieć zapalniczkę i oczywiście nie mam flinta, tak?
Ale nie można tego inaczej podpalić?
Lawą się da?
Nie wiem właśnie.
Nie, zapalniczka.
Zonda. Dobra, to chodź, e, idziemy szukać żwiru.
Lawą, nie?
E, która jest mi w ogóle minuta odcinka?
E, siedemnasta.
Dobra, to jeszcze jakieś pięć minut nagramy i...
Dobra, wejdziemy chociaż do tego netheru.
O, to szukamy flinta. To szybko.
A drewnem się nie podpali?
Jak drewnem?
Że drewno zapalisz i ten.
Nie, raczej nie. Nie wiem, takich wynalazków jeszcze nigdy nie próbowałem. Yy, żwir, gdzie miałeś żwir?
Musi być zapalniczka.
Żwir. Chudy?
Co? Yy, żwir miałem gdzieś, wiem, że miałem, pamiętam.
Żwir.
Ale gdzie to nie wiem.
No ja też.
Szukaj w skrzyniach.
Miałeś? Ale nie, no.
No już.
Nie chodzi o to. Chodzi o to, że trzeba wykopać i żeby wypadł, nie?
No, a, to nie. No tak, to nie wiem. Gdzieś tam jest, przy tych jaskiniach jak chodziliśmy, to mnie zasypywał, wiesz? Tam jak wychodziliśmy z tamtej strony, tam wiesz, gdzie, nie?
Dobra, kończy się y, kolejny dzień, a my musimy szybko iść do kopalni, znaleźć tę głupią zapalniczkę, bo mieliśmy dzisiaj akurat w tym, akurat w tym odcinku powinniśmy być w Netherze i się osiedlać.
Tak.
No ale dobra.
Eee, utknąłem w wodzie. Spoko.
Wy macie
Nie pal.
Eee,
świadomość... Wy macie świadomość tego, że jak otworzycie portal do Netheru, to będą e, przechodziły potwory stamtąd tutaj.
to będziemy mieli doświadczenie.
Ups.
Będziemy zabijać. Eee, dobra. Idę z żelaznym mieczykiem. O, mam ten. Tu nie ma jakiegoś stworka? Mam żwir.
Masz fajnie. Supcio, cieszę się.
Teraz flint. Flint. O, mam flint, dobra. Eee, jak się robiło zapalniczkę? Flint, żelazo, nie?
Nie wiem. Chyba ta. Masz flint? Super.
No mam, mam. Tak dawno...
Odsuń się, zadziałam magią. Nie patrz się.
O, coś ty zrobił.
Nie, będę. Ej, ne.
Roman głupi. Jezu, zabierzcie mu tą lawę.
Nie pa... Nie patrz się, idź stąd.
Ja to...
Netherrack masz? Netherrackiem będzie podpo...
Stąd.
Nie.
Idź stąd.
Nie. Pokaż.
Stąd. Nie.
Cię obsypę lawą.
Stworzyłbym portal, bo tu trzeba magii.
Nie. Pokaż, co zrobisz.
Zaraz was pozabijam żelaznym mieczem. Skąd macie?
Coś... Coś ty zrobiłeś. Jak ty to zrobiłeś tak szybko?
Zabiję go za chwilę, zabiję. Zrobiłem głupią zapalniczkę.
Idziemy?
Mówi... Mówiłem, że potrzeba magii.
Wchodzimy?
Podpaliłem go <laughs> zapalniczką.
Da, wchodzimy.
Nie, wiesz co, najpierw odłóżmy wszystkie rzeczy.
On wszedł.
No i dobra, nie wchodzi. Jego problem, najwyżej on umrze.
Ej, ale jak nam coś tu wyskoczy, zaraz jest noc, jest ciemno, jest w ogóle strasznie. Dobra, cały odcinek zajął nam zrobienie głupiego portalu, no.
<laughs> Dokładnie. Yy, dlatego diamentowy odkładam.
A ja nie mam nic.
Biorę miecz, pyk.
Jedzenie weź, jedzenie weź, dużo jedzenia.
Eee, wezmę jabłko i trzy besztyki, tyle mam. Yy, no dobra, no to nie wiem, weźmiemy kilka żelaza.
Nie wiem, ej, co daje butelka z wodą?
Yy, później tam do alchemii, no nie, ale no dobra tam.
Wodę.
Bl, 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 bl.
Yy, biorę piecyk, craftinga wezmę.
Gdzie ty jesteś, Zonda? Odezwij się. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jestem po drugiej stronie.
Wchodzimy.
Ale w ogóle zorganizować się nie możemy. Jejku, yy, która już jest minuta, powiedz mi.
Uuu, dwudziesta pierwsza. A!
Już za chwilę trzeba będzie kończyć odcinek, a ja jeszcze muszę wrócić do domu.
A!
No właśnie.
Co się dzieje?
I znowu dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia coś minut minie na... na nic. No ale dobra.
Co się dzieje?
Utknąłem pomiędzy dwoma światami, koledzy. Jest po mnie.
Serio.
Tak.
Miałeś coś diamentowego?
Nie.
Ale miałeś żelazny cały set. O nie. Będziemy płakać za tobą.
Ej, ja nie wiem, co się dzieje, mam portal cały czas. Może jak wyjdę i wejdę do gry.
Okej.
Zaczynam, coś mnie bije. Czekaj. Jak się rozłączyć? W ogóle mi się...
Pugłeś się pewnie.
Ta, w ogóle to nie mogę nic z escape'a kliknąć, wiesz?
Dobra. Ja przechodzę, Zonda jest...
O, zondę widzę. Zonda.
Gracz najemnik, musimy zejść głębiej. No co za...
Ej, zonda, ratunku.
Ja widzę Zondę, gdzie ty jesteś, chudy?
Koło zondy stoję.
Tak?
Mam schiz.
Widzę cię, chudy.
Tak?
Teraz was okradnę.
Weź mi walnij czy coś. O.
Chudy, kurde, Zonda, miał, miał być sojusz.
Ja żyję. Ej, co ja robiłem w ogóle? Czemu tak, tak jakoś dziwnie było?
Były przysypane, a Zonda właśnie nas okrada.
Aha.
Zonda, chodź tu, bo cię pobiję.
Uff, uratowałeś mnie, dziękuję ci, chodź się przytulimy.
Pierdalaj, geju.
Ej, to ja byłem tu zamurowany czymś?
Nie wiem, ale mamy problem.
A, on, on zamurował portal.
Bum buma mamy w domu.
Nie. Dobra.
Mieliśmy spędzić spokojną noc w piekle.
To idziemy do piekła.
Dobra, w takim razie... Tak?
Zonda. Zonda, chodź.
Highway to hell.
Boże.
W takim razie co?
Poczekaj, za chwilę wejdziemy może wszyscy do piekła. Tam się pożegnamy.
Nium, nium, nium.
Tam, tam, tam.
Chodźcie.
No dobra. O kurde.
Genialne.
Help me, gdzie ja jestem? Help me.
Też masz portal przed oczami?
Ty! On jest pod ziemią.
Dobrze.
Dobra. E, kończymy?
Tak. Dobra, dziękujemy za uwagę.
No to
Do zobaczenia w odcinku kolejnym.
e, niedługo narka.
Pozdrawiam, cześć.
Goodbye.